Dzień dobry, witaj w Jupiterze Wielkopostnym, czwartek, 27 marca i kolejny fragment listu świętego Piotra. Dzisiaj rozpoczynamy drugi list świętego Piotra, zmierzając do końca listu obu. Drugi list świętego Piotra, pierwszy rozdział, wersety od 1 do 4. Szymon Piotr, sługa i apostoł Jezusa Chrystusa, do tych, którzy dzięki sprawiedliwości Boga naszego i Zbawiciela Jezusa Chrystusa otrzymali wiarę równie godną czci jak i nasza. Łaska wam i pokój niech będą udzielone obficie przez poznanie Boga i Jezusa, Pana naszego. Tak samo boska Jego wszechmoc udzieliła nam tego wszystkiego, co się odnosi do życia i pobożności, przez poznanie Tego, który powołał nas swoją chwałą i doskonałością. Przez nie zostały nam udzielone drogocenne i największe obietnice, abyście się przez nie stali uczestnikami boskiej natury, gdyż już wyrwaliście się z zepsucia wywołanego żądzą na świecie. Szymon Piotr, sługa i apostoł Jezusa Chrystusa, mówi nam i zwraca się do nas, którzy otrzymali wiarę równie godną czci jak i nasza, ale, co zwraca moją uwagę tutaj, nie dzięki własnym zasługom, nie dzięki własnemu staraniu, ale otrzymali ją dzięki sprawiedliwości Boga naszego i Zbawiciela. I trzeci werset. Tak samo boska Jego wszechmoc udzieliła nam tego wszystkiego, co się odnosi do życia i pobożności, przez poznanie Tego, który powołał nas swoją chwałą i doskonałością. No i pytanie do mnie. Czy zdaję sobie sprawę w ogóle z tego, że mocą Bożą, wszechmoc Boża udzieliła mi wszystkiego, wszystkiego, co odnosi się do mojego życia i do pobożności. Panie Boże, proszę Cię, daj nam doświadczyć. Panie Boże, proszę Cię o łaskę wdzięczności, szczególnie dzisiaj. Proszę Cię o łaskę doświadczenia tego, że to Ty, Panie, mój los zabezpieczasz, że to Ty, Panie Jezu, swoją boską wszechmocą udzielasz mi wszystkiego, co się odnosi do mojego życia i do pobożności, czyli do relacji z Tobą. Dawaj mi, Panie, dawaj nam, Panie, poznanie tego, który powołał nas swoją chwałą i doskonałością.
Jezusa Chrystusa, naszego brata. Dziękuję Ci, Jezu, za to, że udzielasz nam drogocennych i największych obietnic przez imię Jezus. Proszę Cię, Panie, abyśmy umieli stawać się uczestnikami Twojej boskiej natury i abyśmy mieli świadomość, dawaj nam, Panie, dawaj mi, Panie, taką postawę serca, taką świadomość, że już zostałem wyrwany z zepsucia wywołanego żądzą na świecie przez krew baranka. Panie Boże, prowadź nas do zmartwychwstania. I jeszcze psalm z dnia dzisiejszego, psalm 95. Słysząc głos Pana, serc nie zatwardzajcie. Przyjdźcie radośnie, śpiewajmy Panu. Wznośmy okrzyki ku chwale opoki naszego zbawienia. Stajmy przed obliczem Jego z uwielbieniem. Z weselem śpiewajmy Mu pieśni. Słysząc głos Pana, serc nie zatwardzajcie. Przyjdźcie, uwielbiajmy Go, padając na twarze. Klęknijmy przed Panem, który nas stworzył. Albowiem On jest naszym Bogiem, a my ludem Jego pastwiska i owcami w Jego ręku. Słysząc głos Pana, serc nie zatwardzajcie. Obyście dzisiaj usłyszeli głos Jego. Niech nie twardnieją wasze serca jak w Meriba, jak na pustyni w dniu Massa, gdzie mnie kusili wasi ojcowie, doświadczali mnie, choć widzieli moje dzieła. Słysząc głos Pana, serc nie zatwardzajcie. Serc nie zatwardzajcie. Dodaję ten psalm na końcu, bo akurat od wczoraj zmagam się z zapaleniem ucha, a liturgia słowa, już Jeremiasz nawet w pierwszym czytaniu dzisiaj mówi: dałem im przykazania, słuchajcie głosu mojego, a będę wam Bogiem. Wy zaś będziecie mi narodem. Dzisiejszy psalm: słysząc głos Pana, serc nie zatwardzajcie. Dawaj nam, Panie, serca otwarte i uszy otwarte na to, jak chcesz nas prowadzić w miłości, a nie w strachu, w małych krokach do Twojego i do naszego zmartwychwstania, abyśmy, Panie Jezu, pamiętali Twoje wielkie dzieła w naszym życiu, abyśmy słyszeli Twój głos, jak tutaj mówi psalmista, abyśmy, Panie, uwielbiali Cię z radością i z wdzięcznością. Przyjdźcie radośnie, śpiewajmy Panu, wznośmy okrzyki ku chwale opoki naszego zbawienia. Stajmy przed obliczem Jego z uwielbieniem, z weselem śpiewajmy Mu pieśni. Dobrego dnia. Pa.